Jak wszyscy wiemy, w naszej reprezentacji brakuje skrzydłowych, którzy mogą zrobić różnicę na boisku. Co prawda mamy Zalewskiego, który jest bardzo dobry technicznie i nie boi się wchodzić w drybling, ale na nim lista się kończy. W dzisiejszym filmie przedstawię wam zawodnika, który w przyszłości może zostać gwiazdą naszej reprezentacji. Jan Faberski urodził się 22 kwietnia 2006 roku w Płocku. Większość z was może kojarzyć go z odcinka polskiego youtubera Lacha, gdzie właśnie gościnnie wystąpił. Swoje pierwsze kroki z piłką stawiał w FFA Warszawa. Szkółka ta powstała z inicjatywy jego ojca, Grzegorza, który od wielu lat zajmuje się trenerką. W 2017 roku Janek trafił do Akademii Legii Warszawa, gdzie spędził zaledwie pół roku. Następnie wrócił do FFA, a do Jagiellonii przeniósł się w 2020 roku. Tam występował w młodzieżowych drużynach Jagi, gdzie był wyróżniającą się postacią. Jego talent i dobra postawa sprawiły, że trafił do pierwszego zespołu, ale nie było mu dane zadebiutować w Ekstraklasie. Od wielu lat Faberski jest regularnie powoływany do młodzieżowej reprezentacji Polski. Od 2016 roku Faberski był regularnie, minimum raz w roku zapraszany do Ajaxu, gdzie przez tydzień funkcjonował w akademii. Do tego dochodziły jeszcze wyjazdy na turnieje międzynarodowe, podczas których młody Polak grał z holenderską ekipą. Poza tym przedstawiciele klubu przyjeżdżali do Polski, przyglądali się chłopakowi. W końcu nadszedł 2022 rok, gdzie holenderski klub postanowił wykupić Faberskiego do swoich szeregów. Na początku, jak to większość młodych piłkarzy, Janek zaczynał w młodzieżowych drużynach Ajaxu, gdzie systematycznie przechodził do starszych roczników. Holendrzy są zachwyceni polskim talentem i wypowiadają się o nim w samych superlatywach. Niedawno nawet jedna z piłkarskich legend tego kraju Wesley Sneijder tak wypowiedział się o Faberskim. Będziecie mieli z niego wiele powodów do zadowolenia. Myślę, że w przyszłości może zostać najlepszym polskim piłkarzem w historii. Janek 12 sierpnia zadebiutował w profesjonalnej piłce, co prawda w rezerwach Ajaxu. Faberski zdołał już nawet strzelić swoją pierwszą bramkę, popisując się cudownym rajdem. Zawodnik od jakiegoś czasu znajduje się już na ławce rezerwowych pierwszego zespołu i jest to kwestia czasu, aż w niej zadebiutuje. Jak myślicie, Faberski pomoże naszej reprezentacji w niedalekiej przyszłości?